Powakas. Get this shit is so bad, no. Hell no. Ja chcę tak bardzo to wywalić, nie?
To wywalaj.
Jarvis, Jarvis, wywal tego moda.
Gościu, to byłoby śmieszne, gdyby, nie wiem, chłop krzyczał mustard.
Megafon kupiłem, debile.
Chciałeś by na początku mustard po prostu ten.
To wtedy, <laughs> wtedy bym miał, wtedy bym miał grę podgłośnioną na maksa przez cały czas.
<laughs>
O, ale długa dziura. Bo, bo co ja znalazłem? Boing.
To jest to.
<laughs> Dobra, czas. Testujemy, testujemy. Ła.
Oh shit.
Bang.
Powodzenia.
Nie, nie, nie! Dajcie nowinę! Błagam, błagam! Błagi!
A ja kupiłem megafon i dałem latarkę.
Pomóżcie mi! Błagam!
On jeszcze żyje.
Szybko! Jedź, jedź!
Oh shit, ej, on tu idzie. Uciekaj. Ja uciekaj. Przygotuj się. O! Pablo. <laughs> Czemu krzyczałeś tam? Co tam było?
Zgadnij, jełopie. Czarnuch!
Czego tam nie było?
A, faktycznie.
No właśnie.
Nie wiem.
Garvin, gdzie jest emotka It's been so long? Gdzie jest ten banger?
Co?
It's been so long, the last I've seen my son, lost to this monster, to the man behind the slaughter.
Chyba nie te emotki, koleżko. Nie te emotki, koleżko, nie te emotki, koleżko.
Broskina, kurwa, gra.
It's been so long, <laughs> the last I've seen my son, <laughs> so this monster, <laughs> the man behind the slaughter. <laughs>
Horny nigga detected.
Niga, shut the fuck up, Nina.
Horny nigga detected.
Zamknij się. Nie mów, nie mów nic. Co się dzieje Franklinowi? Tak.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Nigga detected. Horny nigga detected.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Horny nigga detected.
Ja nawet nie wiem, jak to brzmi, nie? Nawet nie wiem, jak to brzmi. Ja coś dwadzieścia to jest...
No nie, daj tu. No dobra. Oho.
No i co mam powiedzieć?
Nie wiem. Mów.
Ej, cześć, cześć.
Co?
Patrz, co znalazłem. Patrz, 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 patrz.
Co tam?
Patrz, patrz. Shower! Shower!
Albo tu turret jest i mina.
Da, haha.
Mi, turret na minę, gościu. Co jest? Chłopie, ultimate defense.
Co?
Ale co, ej, ale patrz, co, co bracia chronią?
O kurwa.
Tesla, mina, turret na tym, nie? Gościu, tak, no.
Sacrifice.
Jak nie, jak nie to się zabijemy i cały w tym wyrzucimy.
<laughs>
Shit, wait, what? Is this dead, bro?
Jest brodel?
Wait, ja, ja nie widzę.
Nie ma go.
Zniknął.
Ej, bra...
Oh shit, run, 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 bro, run, bro.
Ima, i, imagine brat zniknął się, zrespił i teraz na nas poluje.
I have...
Ej, Bozio!
Co?
Bozio, Bozio, słyszałem go, słyszałem go. Actually, no joke, no joke, słyszałem go.
Bro, I told you, bro, I told you, bro. I told you.
Niga, niga.
Chodź.
My nie zabili, nie, my nie zabiliśmy go.
Chodź.
My obudziliśmy bestię.
Chodź.
A Franklin to co? Franklin, chodź tutaj.
A.
Co za jełop.
Kurwa.
Franklin.
Co?
Gdzie jesteś? Masz broń? Eee! Aha.
Oho.
Co, co muszę?
D D incoming?
O, блядь!
Oj, oj, no fucking way.
Wow! Uh, oh, fuck. Uj. Oh.
Weźcie go zabijcie. A wyłącz repry, wyłącz, wyłącz moździerze.
Niga, kill that thing. Eee!
Uj, uj, no.
Nie! Czemu mnie? Bierz Franklina, nie!
Oh, shit. Oh, what the fuck?
<laughs>
Bracia chyba się nie da zabić. Yo!
Pablo!
Little Pablo!
Pablo Escobaros!
Oh, shit! Pablo!
Eee, nie! Eee, nie!
Oh, shit!
Holy f... No, ej, no kurwa! Nie no, bo to jest rozjebane, to jest rozjebane, to jest rozjebane, to jest rozjebane, to jest rozjebane. Ja pierdolę.
No.
Wszystko kurwa gambluje. Nie ma, nie ma kurwa, nie ma. Skończyło się. Okej, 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 okej. Okej, okej, okej. We can't do fucking everything, bro. Everything, bro.
Dużo na pewno. Okej.
Bo on ściga tego, on ściga tego, który ma najmniej H P.
Okay. Nie! Pablo!
Nie goni. O kur...
Iwan Pablo! Oh shit! On tu jest! Uciekajcie, chłopaki. Oh shit! Nie! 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 Ej no. Czemu powiedzieć niemy? Oh fuck!
To jest humor gęślina.
O, tu jest to dziecko. Co? Ha? A brat nie żyje.
Dobra, spoko.
Oj! Nie! Franklin. Tu jest więcej dzieci. Co to jest? Eee! Eee! Bomba blood! Co to jest?
Ona, to jest najemnik.
On nam coś zrobi?
Dopóki nie będzie nocy, to nie.
A. Franklin, bo to naciąga.
Co?
Franklin! Franklin!
Ty jesteś slime.
Franklin!
Ty jesteś unik.
Ale to dziecko chodzi! O, nie! He go open the door! What are you fucking shit, bro? Franklin? Franklin? Franklin, żyjesz? Franklin? O nie. Błagam, nie. Błagam.
Fuck. Fuck.